Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarniaj super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Siemanko, z tej strony pRedator, a dzisiaj jesteśmy na stronce Case Drop i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 10 skrzyneczek bananowych, a jeśli chcecie otworzyć nową skrzyneczkę z MyFive'a, link macie w opisie. Na stronie macie też dzienny bonus po dodaniu niku oraz awataru Case Drop i przykładowo wypadają wam jakieś skarpetki. Przykładowo dwie skarpeteczki. Na stronie macie też świąteczny event, w którym do wygrania jest aż 20 tysięcy złotych, nawet za setne miejsce macie takiego płaszczka Blue Laminat. No i oczywiście za wyższe miejsce macie kostki. Macie tutaj też zakładeczkę zaśnieżone prezenty. Mamy emeczkę Little Glass, fajny dropik, P2000, Famasa, znowu Famasa, znowu Famasa. Tym razem mamy Gloczka. Teraz też mamy Gloczka. Tutaj mamy Gloczka też. Znowu Gloczka, 5-7, emeczkę Flashback i AWP Fobos, całkiem spoko dropik. I macie też zakładeczkę Święty Mikołaj. Tutaj przykładowo wrzucacie sobie 2170 skarpetek, klikacie sobie odbierz prezent i taki prezent możecie otworzyć lub wysłać znajomemu, jeśli podacie jego link do profilu Steam. Ja sobie taki prezencik otworzę i mamy Famasa w StatTraczku <clears throat> za 13 ziko, więc przechodzimy do skrzyneczek. Myślę, że będziemy otwierać sobie po dwie skrzyneczki. 130 zł za dwa otwarcia. Zobaczymy, co nam poleci. Kręci, kręci i mamy niestety AWP Mortis i 5-7 za 24 zł. Lecimy sobie dalej. Po raz kolejny 130 zł. Kręcimy, kręcimy i mamy znowu AWP Mortis i USP Sayexa za 30 zł. No na razie jesteśmy w plecy. Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, czy jakaś kostka nam w ogóle poleci. Kręcimy i mamy M4A4 Desolate Space i 5-7 za łączną wartość 5 dyszek. Lecimy sobie dalej. Po raz kolejny 130 zł. Kręcimy, kręcimy i mamy znowu M4A4 Desolate Space i 5-7 za 5 dyszek. Znowu ten sam dropik, lecimy dalej. Fajnie było jakąś kostkę przygarnąć w sumie. Mamy M4A4 Neo Noir i AWP Mortis za 120 zł. No to już lepiej, ale także na minus.
Lecimy sobie dalej. Po raz kolejny 130 zł i mamy dwie meczki Neonoi za łączną wartość 240 zł. To jest 110 zł profitu, więc bardzo fajnie. Lecimy sobie z ostatnim już otwarciem. Mamy emeczkę i Umpika za 65 zł niestety. I zostało nam jeszcze jedno otwarcie, więc spróbujmy ostatni raz. I mamy niestety Sayaxa i Umpika za 12 zł. I w sumie zostało nam jeszcze 67 zł, więc otwórzmy sobie jeszcze jedną skrzyneczkę bananową. Zobaczymy, co nam wyleci tak na koniec. I mamy, już myślałem, że Shadow Guys, ale niestety nie. I mamy emeczkę za 61 zł, więc jak najbardziej fajny dropik, więc idziemy z tym wszystkim na upgrader. Ok, a więc jesteśmy już na upgraderze. Zacznijmy sobie od tych tańszych skinków. Do 6 zł, zaryzykujmy w sumie na raz 10. Na takiego digielka, jeden upgrade'ik może taki być. W sumie Crazy Mod, lewa strona, zobaczymy, czy siądzie nam upgrade'ik raz 10, kręci, kręci. W sumie jest tylko 10% i niestety nam właśnie spaliło. Spróbujmy może teraz dwa famasy. Na przykład razy 2 na taką MP9 Killer za 3 dyszki, prawa strona Crazy Mod. Zobaczymy, czy nam to siądzie. Kręci, kręci i nam niestety spaliło. Spróbujmy może teraz famasa. No, spróbujmy na przykład taką TZ-kę, lewa strona Fast Mod. I niestety nam spaliło. Spróbujmy może teraz dwa uspiki. A zaryzykujmy jeszcze jeden taki upgrade razy 5 na AK-47 Neon Revolution. Prawa strona Crazy Mod. Zobaczymy, czy nam się poszczęści, czy może jednak nie. Kręcimy, kręcimy i nam niestety spaliło. Spróbujmy może teraz emeczkę. Na takie P90, lewa strona Fast Mod. I siedzi na P90 za dwie dyszki, więc bardzo fajnie. Zobaczmy, ile mamy łącznie w ekwipunku. Na początku, z tego co pamiętam, mieliśmy 1000 zł, mamy 630. Więc spróbujmy teraz 3 AWP Mortis. Na AWP Pink the Leopard. Dołóżmy tam to 4 zł w sumie. I prawa strona Fast Mod. I nam niestety spaliło. Polećmy może sobie teraz P90 i na przykład z M4A4 Desert Space na takiego Akacza Safety Net. Lewa strona Fast Mod. I także nam spaliło. Spróbujmy może teraz 3 emeczki. A zaryzykujmy może na jakąś droższą kostkę. Taką powiedzmy za 5 stówek.
Zobaczymy, jaka kostka tu będzie. I spróbujmy może na Shadow the Guys Marble Fade, prawa strona, Crazy Mod. Zobaczymy, czy nam siądzie. Taki upgrade'ik. Kręcimy, kręcimy i nam siedzą Shadow the Guys za 5 stówek, więc bardzo fajnie. Spróbujmy może teraz emeczkę na AWP za <clears throat> 400, chociaż nie, sobie zaryzykujmy, nie będziemy tak ryzykować. Weźmy w sumie na razy 2. A spróbujmy może jeszcze lewa strona, fast mod, na takiego flip knife'a i niestety nam spaliło. Spróbujmy może teraz dwie emeczki. No powiedzmy na tą taką nową emeczkę za 5 stówek. Prawa strona fast mod, zobaczymy, czy nam siądzie. I nam siadła emeczka, więc w sumie można powiedzieć, że się odrobiliśmy. Więc do następnego odcineczka, siemano.